<clears throat> Myślałem, że już nigdy nie wrócicie. Ile można na was czekać? No dobra, wstajemy, ruszamy. Przecież świat sam się nie podbije. Trzeba coś za nim zrobić. Tak, jakbyście nie widzieli.
Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter.
O. Warcabe. Warcaby gra. Trochę ten talerz mu wchodzi w szachownicy, nie? Tak, niezbyt to. Dobre. Tak, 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 tak. Jeżeli ktoś nie pamięta, ja, a dokładnie mówiąc, ja nazywam się Manaick i to jest Fallout New Vegas, czyli szaleństwo na piaskach pustyni Mojave. E, karawaniarz, olejmy karawaniarze. Uuu. Wow.
Excuse me.
Dobra, idziemy dalej.
Looking for trouble?
Kas. Dlaczego to są prawie same dziewczyny? Znaczy nie to, żebym miał coś. Mm.
Your business, huh? Now there... You run along now. Judging by that busted pilot light expression, you're
O. Że jesteś w stanie mnie dojrzeć przez ten koty butę. O, bardzo dobry.
deep. Ain't deep by half.
Mhm.
Closed down the bar yesterday, gonna close it again today. Rinse and repeat.
Straszne.
Drinking to forget, and it's only getting me mad instead. Whiskey always gets my temper up, now more than ever.
Mhm.
Drinking used to cause all sorts of trouble back west.
Straszne.
Before I punched enough people, that is. And they learned to lay low when the whiskey hit.
Szkoda, że jej twarzy w ogóle nie widzimy. Oza? Co to jest oza? E, o czym zapowiem? Z powrotem na zachód.
Yeah, if you couldn't tell, I'm not from around here, and I'm not N C R.
O, z powrotem? Mhm. Nie?
I run a caravan. Or did. Lost my caravan heading north. The driver burned to ash, and they didn't even take the cargo, they just burned that too.
Przepiłaś ją. Mm. Przynajmniej nie musieli się męczyć z targaniem. Anarchia w najczystszej postaci. I like it. Mm. O!
My guess is Legion.
Tak.
They're trying to cut N C R's supply line, and the Mojave outpost is proof. Got us locked up tighter than a New Vegas virgin.
Mojave. Mojave jednak.
No caravans in, out, and just try arguing with Jackson about it.
Mhm.
Roads aren't safe, he says. No shit, you washed out old fuck up.
No.
I didn't need a Brotherhood scribe to tell me that.
Mm.
Yeah, he's been with N C R so long all he can see is the worst outcome of everything.
O.
So he doesn't do anything.
Mhm.
Jackson won't let me head north. It's not safe. And even though my caravan's gone, my caravan papers are keeping me here. So if you came here for work, my advice? Go find the Crimson Caravan branch.
Dobra, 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 ale misia, pokaż mordkę. No, a jakąś tam mordkę masz. Mhm. Dobra. Kto nas tu? Tu. A, uciekam od was. Strażnik? Zjawa. Strasznie dużo tu kobiet.
You a courier? If so, this might be your lucky day.
Mhm.
If you don't mind walking a bit, and your eyes are good.
O! Tak.
The pay?
Jakie jest wynagrodzenie?
The pay is a good goddamn thanks from the heart of the Republic. Just shitting you with the N C R line. Done wonders for morale around here.
Co?
President Kimball keeps saying getting shot at is its own damn reward.
Co? Że jak?
Do this job for me, though. I'll do what I can. People know I hate most everyone, so if I put in a word for you, that's gold.
O. E. Co? Co?
I think there's trouble in Nipton. No traffic from there on the roads. And while I can explain that away, the smoke from the town I can't.
Mhm.
I'm sure it's been hit. What I need to know is if they survived it.
Mhm.
Might be Powdergate. If there's anybody left, they'd be in the Nipton Town Hall.
Mhm.
Go there. Check.
E. Sprawdzę, jeżeli będę tamtędy przychodzić.
Better than nothing. Listen, I don't want you getting killed for this.
Mhm.
So if you head there and run into trouble...
Nie no, ja nikogo nie mam zamiaru strugać. Co najwyżej zabić. Ale nie... Lornetka. Ale nie strugać. Dobra. Karawaniarz.
Hey.
Mm. Zobaczmy sobie mapę. W które miejsce by teraz warto było pójść? Driving California Sunset. Jakąś tu misję mamy. Mhm, mhm. Magazynowa karawana, cmentarz Goodsprings. Mhm, mhm, mhm.
Mm. Zobaczmy teraz mapa świata. Aha, aha. Dobra. To idziemy oczyścić tą drogę. Trochę tutaj celi mamy. Zobaczymy, jak ta walka się potoczy. Hmm, w świetle gry dnia. Nie, fajne, fajne, fajna jest to. Ta rzeźba. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się ją wysadzić. Albo chociażby nadkruszyć. Albo zrównać z ziemią. Albo wysadzić. Albo wszystko naraz w, we w miarę chronologicznym położeniu. Dobra. Pewnie te znaczniki, które mamy, to są potworki, które mamy zabić. Cip, cip. Trupki. Mały rad skorpion. Ale tutaj mamy coś bliżej. Mały rad skorpion. Prepare for consequences. O, czyli coś rzuciliśmy. Chyba źle rzuciliśmy tą kością przeznaczenia. Wow. Tak. Wy... Myślę, że nie powinniście zobaczyć tego, co się przed chwilą stało. Inaczej nie powinniście zobaczyć, co się stało. Tylko co najwyżej trochę poruszałem. Dobra, jesteś daleko. Trochę poruszałem myszką, ale niestety gram w oknie, żeby zachować dobrą rozdzielczość. Żeby wam się to przyjemniej oglądało. Ma to jeden minus. Czasami e, myszka wychodzi poza ekran i trafia... Wow, ale dostał pięknie. I trafia e, na magiczny przycisk. E, o, spadł pod ziemię. E, na magiczny przycisk mm, po prawej stronie na dole e, pasku zadań, który e, odsłania pulpit. No i niestety jest to bardzo problematyczne, bo ja wtedy nie widzę niczego. Mhm. Widzimy tu jakieś potworki? Nie widzimy żadnych potworków. Mhm, mhm. O, jest mrówka. To chyba te cholerstwa mamy zabijać, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie jesteś, mróweczko? Tu jesteś. A. Tak, to ja sobie mogę... Łoszy.
Ależ nas próbowa zajść. Dobra. Chwilowo żadnych wrogów nie mamy, dobrze. Ale to jedna cholera była duża. Ta. Mięso, jajo mrówki. Zobaczmy. Może mi się w kieszeni wykluje mała mrówka. Byłoby to dość zabawne. Nie uważacie? O, jesteś. Kurczę, przydałby się jakiś hełm z infrawizją. Trochę rozrzutni jesteśmy z tą amunicją. Ale mam nadzieję, że nie przejdziemy się na tym za bardzo. Ambera. Przydałby się wbić poziom, szczerze mówiąc. O. Mróweczko. A tu jesteś. Tak, tak. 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 Tak, dobra. Zabiliśmy mrówki. Wracamy. O, poziom. Jak ładnie. To mo- co my tu chcemy poprawić w poziomie? E, chcemy szybko poprawić e, pum, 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 nauki ścisłe. Tak. Chcemy poprawić retorykę. I myślę, że pozostałe cztery władujemy w broń. Kontynuuj. O, i mamy jakiś... Zobaczmy. Bonsai. Nie. Intensywny trening. Mm. O! To jest kuszące. Eee, ty, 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 ty. Dobra, kobieciarz. Za pojętny uczeń. Retencja. Szybkie przeładowanie. Zatwardziały kawaler. Czyli to samo co dla kobiet, to dla facetów. Erudycja. Kanibal. Kanibal. Jeść trupy w trybie skradania się, aby zyskać zdrowie. Za każdym razem, gdy pożywiasz się w ten sposób, tracisz karmę, a jeśli ktoś cię zobaczy, twój czyn zostaje uznany za zbrodnię przeciwko naturze. Hmm. Kuszące. Hmm.
Pojmowanie. Zyskujesz dwa razy tyle punktów czystując. A, ta szalony rewolwerowiec redukuje modyfikator celności, gdy poruszasz się używając jednoręcznej broni palnej. Na Where's my pants? A? E, <laughs> trzeba przyznać, że dość ciekawy. <laughs> Dość ciekawy ten Where's my pants. Dobra, domyślam się, że tych na razie nie mogę używać. Mm, ale to mam, mam, mam tutaj problem. Kobieciarza chyba wezmę, bo zawsze z tym jednak, z tym perkiem zawsze dużo zabawy było, przynajmniej w trójce. E, we wcześniejszych chyba tak, tylko że tam we wcześniejszych Falloutach e, to był jako trait bodajże. Mm, czyli wybierana na początku dodatkowa zdolność. Sex appeal to się chyba nazywało. Chyba tak, chyba tak to było. Ale ciemno. Ależ noc się zrobiła. Mam nadzieję, że widzicie trochę więcej niż ja, ale jest ciemno jak w miejscu, w którym jest ciemno. A co myśleliście, że powiem? Na pewno nie. Idziemy dalej. Hmm, nie, wiecie co? Zobaczę, czy ustawienia. Ustawienia, ekran. Jasność? Nie, jasność jest na maksa. Czyli to jest po prostu taka ciemna noc. Czy ja tam widzę Jupitery? No to się rozbudowali. Dobra, podbiegnijmy trochę. No tak, oni tam na tym dachu, jak rozmawialiśmy z Ghost? Nie, jak ona się nazywa? Z Jawą, o! To mają tam lampy solarne. Tak, rzeczywiście to są Jupitery, skubańce. Mają tam e, lampy solarne. E, puf, jakie lampy? No, baterie słoneczne, dobra, schował. A, Jezu, ja chciałem schować broń. Nie. Nie odpalić spowolnienie czasu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy zdać pierwszą jakąś taką nie bezpośrednio mainstreamową misję, jaką zrobiliśmy. Chodź tu, szeryfie.
Appreciate the help. Wish I had more work for you, but nothing else.
Mhm. O. Zyskaliśmy dwieście punktów doświadczenia.
No, I mentioned you might accidentally get supplied, and I meant it.
O.
Not allowed to contract mercenaries at the outpost.
Mhm.
Still, a requisition form or two can get lost, and they're not gonna come check.
A.
So here you go, just between us.
<laughs> Co my dostaliśmy? Standardowy karabin wojskowy. Lol. Pięknie.
Hello.
Co prawda nie mamy do tego amunicji, ale i tak pięknie. Mm. Dobra, myślę, że możemy jakąś inną misję zacząć w takim razie. Zobaczmy dane, zadania. A new speak to Captain Rice, call about acquiring bounty. E, tędy poszli. Udaj się do Nowak. Mm. No niestety nie mamy. T, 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 t. Nie, nie spuszczaj. Sprawdź, co się stało w Nippon. Zobaczmy, gdzie jest to Nippon. To jest tu, dobra. To idziemy w takim razie tam.
Hey.
Chociaż przydałoby się nam trochę poczekać. To wiecie co zrobimy tutaj? Sobie poczekamy po prostu e, z dziewiąta. To poczekamy powiedzmy jedenaście godzin. Czekaj. Tak. Ja sobie w międzyczasie naleję wody, żeby trochę nawilżyć gardło, które nomen omen bardzo oszczędzam uprawień, tutaj nie mówię. Bajerny wschód słońca był. Idealnie przez to. Tak jakoś tak tutaj. Ale no idealnie tam było widać. Na tym uścisku. Dobra, podbiegnijmy trochę i idziemy do Nippon. Dobra. Nie, widoczki są bajerne. Grafika, grafika jest jaka jest. Kto tutaj jest? Sierżant. Co to za sierżant nam tu idzie? Schowajmy broń, zagadajmy do sierżanta. Hej, sierżanciku.
We heard you helped out Jackson. Thanks for that.
Co ty robisz?
Caravans are still waiting for clearance to move out, but at least there's movement.
Mhm.
Nothing I know of.
Mm, jest tu jakaś robota? Mhm.
But if you've come from, might check the barracks. Someone might need you to hoof it somewhere.
Aha.
If your gear's in need of repair, H Q's also worth checking out.
Mhm. Okej, okej.
Those two represents unification.
Co to za pomniki? O!
Mostly good for shade.
Tak.
Won't do much else when the Legion reaches us.
<laughs> Tak. Idę już. Gościu, spodobała mi się twoja definicja pomników. A, dobra, idziemy dalej. Idziemy do Nippon. Nippon gdzieś tam powinien być. Czyżby to były te zabudowania tutaj? Chyba tak, chyba to by pasowało odległościowo. Tak, jeżeli tam jest Prim, a za tym jeszcze kawałek jest... Um, to miasto, miasto, jak ono się nazywało? Jak się nazywało to miasto? O Jezu, aż muszę sprawdzić.
Goodsprings. To tak, tu może być Nippon. Mogą te budyneczki, to mogą być właśnie. Mogą być właśnie tym, czego my szukamy. Dobra, ale my już trochę wyszliśmy poza tereny bezpieczne. To może wyjmijmy pistolet. Eee, tak. Piaski pustyni. Ale na razie spokój. Nikogo nie ma. Żadnych niewidzialnych. A, time to roll the dice. sześć. Die of Fortune, Die of Doom dwa. Prepare for the consequences. O! Skorpion. Jezu, mam nadzieję, że to tylko ten skorpion. No idealnie. Odstrzeliłem mu skrzypce. Trochę zaczyna nam powoli brakować. Mm, brakować naboi. To znaczy jeszcze mamy w miarę bezpiecznie z tymi nabojami. Muszę poczytać, muszę poczytać, o co chodzi z tymi kośćmi. Dice of Doom i Dice of... Samolot? Sorry, mm, ludzie chowający się w ratuszu albo i nie chowający się, musicie poczekać. Ja chcę najpierw zobaczyć, co to, co to za samolocik nam się tu rozbił. Burza piaskowa. Mm. Jakaś skrzynka tu jest. Dobra, zobaczmy, skrzynka na amunicję. Naboje, okej. Jezu, ile ich tam jest. Jezu, ile tych skorpionów tu jest. Widzieliście? Jezu. Nie, ja muszę wziąć coś mocniejszego, coś co będzie nam zadawało więcej obrażeń. Dobra.
Dobra. Pięknie. I co, już was tam nie ma? Pistolet jednak na był za słaby, ale ten dźwięk. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze są. Dobra, to sobie pozbieramy w tym momencie to, co możemy pozbierać. O, wyszedł jeden. Uuu. Uuu. Ale fajny celowniczek ma ten karabin, to trzeba przyznać. No. Tylko że amunicja już mi się do niego kończy, no nie mogę. Ajej. Ileż tu było tych skorpionów, to trochę, trochę przesada, trochę przesada. Jakby było dwadzieścia mniej, to by nie było źle. No ale to pewnie jest kwestia tego właśnie samolotu. Coś za coś. To znaczy coś za coś. Ja tak naprawdę nic z tego samolotu nie dostałem. Co tu nic nie ma? Żadnego wejścia, nic. Tylko taka jedna skrzyneczka? No litości. Ale pupa. Mm. No ale przynajmniej była walka. Ajajajajajajajajaj. Ja chcę do samolotu. Nie, ale musimy zmienić broń. Wrócimy do pistoletu na razie. Chociaż widzę, że zostało nam mało amunicji. Ale... No, tutaj mamy jakieś ruinki. Ale w tych ruinkach ktoś będzie. Tam ktoś się rusza. O Jezu. Jezu. Zmieniamy broń. Ale ścięło. Oj, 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 ale się daliśmy. Akurat kucnęła, kiedy strzelaliśmy, ale przynajmniej tym razem wiemy, że jak tutaj dojdziemy, to jeszcze walkę zrobię w tym odcinku, ale to myślę, że to będzie koniec odcinka. Zobaczmy, czyli zmieniamy broń. Eee, zmieniamy broń. Daliśmy się, ależ tutaj głupio się daliśmy e, dorwać.
Dobra. A wstrzymałem, wstrzymałem oddech. Kowbojski wielostrzałowiec, czyli to samo co my. To dobrze, to dobrze, bo dzięki temu odzyskamy trochę amunicji do tego. O, tak, i myślę, że tu się przyczaimy. O, tu. O, zagrożenie, czyli ktoś nas widzi. Mm. Nie, dobra, myślę, że i tak tu się przyczaimy. Będzie groźnie, ale groza to jest przecież... To jest przecież nasz żywioł. Tak. Dobra, ale tu kończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. O, niedobry samolocie. Eee, jeżeli tak. Wow, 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 wow. Ale nam przerwali. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli wam się nie podobał, to jak najbardziej łapka w dół. Ale tą łapkę w dół zawsze poprzecie jakimś komentarzu, żebym wiedział, co poprawić. Inaczej skończycie jak te skorpiony. Od dzisiaj nade mnie tyle. Jeżeli chcecie być na bieżąco, jeżeli chcecie e, zobaczyć inne moje filmy, mój kanał, subskrypcja to jest właśnie miejsce dla was. See you!